Poszło. Witajcie, drodzy widzowie. Tu się renderuje. Już 4,8. Tu się ściąga Teen Wolf. To jest drugi odcinek. Ale 7 KB na sekundę to nie jest dobra prędkość. 96 już jest dobrą prędkością. No. Co tu jeszcze się robi? Gra się Borderlands 2, World of Warcraft, Darksiders 2 muszę w końcu przejść. Nagle naszła mnie ochota na Dark Souls. Nie, muszę wypróbować Age of Conan. Dragon Song, nie wiem, muszę chyba odinstalować. Spec Ops The Line też odinstaluję, bo niestety ta gra akurat mnie wzięła, a później jest taki moment, że stwierdziłem, nie. To nie będzie na półeczce, to po prostu pójdzie w piździec, sprzedam ją. Black Repulsion, no niestety ciągnęła mnie, ale niestety to jest jak piwo. Carlsberg. Na początku jest dobry, według mnie, a później jest <clears throat> jak można to pić. Co tu jeszcze trzeba byłoby? Black and White, no niestety odinstaluję. Magic the Guardian przejdę w końcu. Orc Must Die demo odinstaluję. Co ja jeszcze tutaj mam? Smite, no to bym mógł. Ghost Recona nie odinstaluję. Cube bym odinstalował. Fallouta nie, Skyrima bym... No ten nowy dodatek, ale cholera. No Trine 2 odinstaluję, no wiem, że to jest dobra grafika. Batmana nie odinstaluję. Wiedźmina miałem przejść już 3 miesiące, mówię, że przejdę, ale niestety no nie chce mi wchłonąć ten świat. Angry Birds Space, no wolę przejść na tablecie. Chociaż troszeczkę przeszedłem do lodowej. No to Red Orchestra, ho, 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 to dobrze, że przypomniało mi, że taka istnieje gra. Właśnie to chciałbym kupić, ale nie mam czasu, bo matura się zbliża, egzaminy trzeba pisać. Nie, tylko jedna osoba z mojej klasy by zdała. To najlepsza. Akurat 4 są najlepsze i akurat ten najlepszy by zdał. Co tutaj mamy? Zmienia się ten. Może plakaty trzeba zmienić. O, rowerek jakiś, dobra. No to chyba na dzisiaj to tyle, bo teraz obciążam sobie tak totalnie, jak to się nazywa, dysk i procesor. Chociaż powinienem go podkręcić, to Artura się zapytam, jak podkręcić procesor, bo może byłoby o 2 sekundy na jedną klatkę szybciej, więc w porównaniu, że tam jest... O, cholera jasna. To jest 20 minut. No i znowu się wyłączył. Ja pierdolę, telefon się wyłączył. To nie jest to normalne, że czasami się wyłącza, ale nie w ciągu dnia 5 razy. No dobra, weźmiemy Windowsowy. Chociaż ja mu nie wierzę. Steamowi też nie wierzę. Ale Steamowi coś miałem pobrać. Jakąś było demo, kurde, zapomniałem. Może to jeszcze dwa. Warte spróbowania.
No, telefon się włączył. Herbatkę zostawimy. Dobra. Nagrywam 20-minutowy. 20 razy 60 sekund. Daje nam to 1200 tego. Razy 29, 97. Równa się 35 964. Powiedzmy, że jedną klatkę renderuje 5 sekund. Podzielić przez 5 równa się 7992 i 8. Podzielimy to przez 60. Ile nam to minut? 119. Teraz pomnożenie przez 60. Coś chyba zwaliłem. Coś zwaliłem. Dobra, później policzę. Będę na kartce sobie po prostu pisał. Co jeszcze jest? Jak mój zapchany jest komp? Wolne miejsce 254, ale czasami się tnie przy Borderlands 2. Drugi, 110. Nie było aż tyle. Coś musiałem zapchać. Co tu Ubisoft robi? Aha, Ghost Recon Online. To to. Dobra, spierdzielaj. Uciekaj mi stąd. A to na koniec dzisiaj, bo to już jest 5-minutowy, więc YouTube to będzie myślał. Więc żegnajmy, bo wiem, że to YouTube to jest co myśleć. Gapka style.